Ma taką mamkę tutaj do paliwa, trzeba zalać paliwem, kranik otworzyć.
Jeden silnik wykończyłem i drugi wstawiłem. Trochę skundlony Golf trójka wsadzona, wieloklinowy pasek, ale daje robotę. Na wszystkim chodzi, na benzynie, na oleju przepracowanym, nieprzepracowanym, na wszystkim. Szerokiej drogi na razie.
Cześć, witam Was na kanale Jarzyna Film, prosto ze zlotu pojazdów zabytkowych ODJAZD. A ze mną jest pan Andrzej, którym zaraz porozmawiamy sobie o tym, jak takim samochodem jeździ się po ruchu ulicznym i przyjeżdża się po prostu tak normalnie na zlot pojazdów zabytkowych. Więc zapraszam Was serdecznie, koniecznie subskrybujcie kanał, no i widzimy się w całym materiale. Roman mnie zobaczył, mówi, ja Cię skądś znam. Ja mówię, ja tu pierwszy raz jestem, skąd możesz mnie znać? A on mówi, a ty w internecie coś nie kręcisz?
No, coś w internecie.
Ja mówię, a zdarzyło się tam raz albo drugi raz. Roman, przyjechałeś swoim Fiatem 125P z 88 roku, a ja go zauważyłem dlatego, że bo ja mam identycznego 83 rok, który bardzo długo już stoi w garażu, ale jeździłem nim w wiele miejsc. Jak ci się jeździ dużym Fiatem?
No, nie, znaczy tym akurat egzemplarzem nie, że długo, ale ogólnie tymi Fiatami, Polonezami się bardzo, bardzo dużo jeździło.
Ile lat już nim jeździsz? No to ile lat jeździsz?
No, od lat, od dzieciństwa. Syrenkami jeździłem, jeszcze prawa jazdy nie miałem, to ojcu brałem syrenkę i jeździłem, nie?
Tak, no. Mhm.
Nie mów takich rzeczy głośno.
<laughs> No ale to już było dawno, dawno i nieprawda, tak?
<laughs> No dlaczego? No to kto nie jeździł, kto tam nie wsiadał, jednemu się nie udało zapalić, to tylko za kierownicą posiedział, a inni odpalili i nawet i próbowali ścianę garażu przestawić.
Tak.
No normalne rzeczy.
No jeździło się, naprawdę się jeździło.
<laughs> Okej.
Miałem tych samochodów trochę przewaliłem tych samochodów.
Okej.
Różne Fiaty, Polonezy. Miałem jednego z chyba bodajże 8 sztuk wyprodukowanych Poloneza Coupé, tak? W 81 roku.
A, to miałeś, tak?
Miałem jednego, no.
No i co? I teraz plujesz sobie...
Ojej, ojej, nawet nie pytaj.
<laughs> Zobaczmy twarz człowieka, który sprzedał Poloneza Coupé.
<laughs> No tak, sprzedałem.
<laughs> Ale to były inne lata.
Byłem w wojsku w 94 roku. W 94 roku i nie mogłem go sprzedać.
Aha, okej.
Byłem na giełdzie na Żeraniu, bo już była giełda na Żeraniu.
Mhm.
No i goście przyszli do mnie, ja siedziałem w tym Polonezie, goście przyszli do mnie i chodzili naokoło tego Poloneza ze 40 minut i oglądali go. No i mówię, czy mogę się przejechać, czy możemy się przejechać? Ja mówię, no oczywiście, że się możemy przejechać. Uchylam im siedzenie, a oni jeden na drugiego tak spojrzeli.
No.
Co to jest? Ja mówię, no jak to? Chodzicie koło samochodu i nie wiecie, co to jest?
Mhm.
No i nie sprzedałem go. Nie sprzedałem go, później go tam sprzedałem go w wojsku chorążemu. Chorążemu sprzedałem w wojsku, on to później w Legionowie, ten chorąży był z Legionowa, nie?
A wiesz, gdzie on teraz trafił? Nie wiadomo. Aha, okej.
Ogólnie w Wesołej tam służył w jednostce, ale
Dalszych losów tego coupé nie znasz.
nie, tam
Dobrze. To jakby ktoś szukał i ma coupé w Polsce Poloneza i chciałby... I akurat gdzieś mu zaświta, że jakiś chorąży miał, to może dotrzeć nawet i do ciebie. Tak się historie tworzą, słuchajcie.
no coś, dokładnie tak.
No, no dobrze.
No.
A tak rozmawialiśmy sobie właśnie, że on trochę wyżej stoi.
Bo trzy pióra ma założone, bo jak były dwa i przyczepę się przypięło i komplet siedział, to było ten, już otwieram.
Nie, bo trzy pióra masz założone. A, no właśnie, ale jeżeli ty podróż... A czekaj, otworzymy go. O, zaglądamy, jak się ładnie otwierają drzwi. Koraliki. Na lato to dobre, można się nie przykleja. Nie przyklejasz się, nie? W lecie.
Nie, właśnie fajnie jest, bo się człowiek nie przykleja.
No właśnie, a misiu podróżuje, jakieś gadżety.
A tak kiedyś żeśmy się tam z kolegą zgadali, był w Huntusku Łado i miał to, nie?
No. Okej. A, i masz gaz założony, tak? Z gazem.
Tak.
To spalanie jakie masz?
Oj, tam się nie liczy. Nie liczy, ale dychę to na pewno spokojnie, nie?
Nie liczy się, nie, nie, nie. To jest tak jak ostatnio Grzesiek z Mikołajem jechali Bizonem i tam pełno pytań się pojawiało, ile spali. Nie, to się nie liczy.
To się jedzie, aby dojechać.
30, 50, jakie to ma znaczenie?
No to samo i tu jedziesz, lejesz do pełna i to wszystko, nie?
No. <laughs> Tak, tak. Ale w taki sposób, wiesz, lejesz na przykład zawsze za stówkę i to cię, rybka cię, czy tam, czy...
I na pewno starczy za stówkę. No bo gaz.
Słuchaj, czy tam jest za piątkę, czy za 7 zł, jakie to ma znaczenie?
No,
Za stówkę zawsze lejesz i jedziesz. Skończy się, lejesz za kolejną stówkę.
dokładnie. Dokładnie.
No gratuluję ci Fiata i może do zobaczenia na jakimś kolejnym zlocie.
Dzięki. No, możemy się zobaczyć, no.
Kto wie.
Chętnie.
Jest Tomek na zlocie też. Tomek, którym przyjechał.
Tak.
Czym ty przyjechałeś? Bo stoi za nami.
Ja przyjechałem Tarpanem 239D dieslem, którego jestem właścicielem, pierwszym właścicielem z 91 roku.
Ty jesteś od początku?
Od samego początku,
O! Właśnie miałem powiedzieć, że ludzie, którzy mają tarpany, dzielą się na dwie grupy. Jedni, którzy jeżdżą tarpanami z oryginalnymi silnikami i ci, którzy mają...
czyli ja.
Tak? I ci, którzy po prostu je kupują i wkładają coś zupełnie innego. Mercedesy, jakieś BMW, nie wiem co tam jeszcze, żeby to po prostu leciało. A ile twój leci?
<laughs> Mój leci 80 na godzinę, jest świeżo po remoncie silnika, ale na pierwszym silniku, który jeździł do 18 roku, zrobił ponad 850 tysięcy kilometrów.
80? No. Mhm. 850...
50 kil.
Jeździłeś tarpanem 850 tysięcy.
Tak, tak. <laughs>
Skąd ci ludzie się biorą w ogóle? Ty, ale to miałeś do pracy, tak?
Widzisz, no.
Normalnie, no bo chyba nie tak turystycznie.
On pracował, tak.
Pracował.
On pracował jak wół, on przewoził po 2 tony towaru, ja budowałem dom w trakcie, plus do tego był biznes prowadzony, gdzie jeździłem do browarów warszawskich i tam było pakowane piwo, więc on dźwigał ciągle.
Mhm. Okej. Mhm. Nastał ten moment pewnie koło 2000 któregoś roku, że mogłeś ten samochód sprzedać, no bo on już był, nie wiem, 2008, 2010, on już był na tyle pewnie stary, no bo tam po 20, że można było się go pozbyć, więc coś Podobnych pieniędzy, znaczy za niewielkie pieniądze powiedzmy coś lepszego, tak?
Mhm.
A ty go nie sprzedałeś, no i wiadomo, później zaczyna się cały okres klasyków, zlotów, nie? Po 2010.
Wiesz co, tak, to nie, to była, owszem, było może chętnych, bardziej było chętnych na silnik, bo często ludzie brali z naszego terenu, czyli tam, gdzie ja mieszkam, czyli w Garwolinie, bardziej było większe zainteresowanie na silniki do traktorów.
Miałeś taką myśl, żeby się go pozbyć?
Dlaczego? Dlatego, że one były niezmęczone, więc one bardzo fajnie chodziły. Ale sprzedaż pojawiła się w momencie, kiedy ktoś zobaczył, jak został wyremontowany ten samochód i wtedy się trafili pierwsi klienci, którzy bardzo...
No ale to kiedy go remontowałeś? Niedawno, tak?
No, 18 rok, tak.
18, no ale to wiesz, 18 to już powiedzmy, to już jest czas, kiedy świat klasyków, zlotów, rajdów, spotów, wszystkiego jest rozkręcony, więc ludzie już wiedzą, że to może być warte, nie?
No to...
Szczególnie, że tarpanów nie ma dużo.
Tak, a... No nie ma.
Jak pojedziesz na zlot, ile to jest tarpanów? Jeden.
Tu nie ma, tu jest jeden.
Pojedziesz na większy zlot, może dwa tarpany. No nie widziałem tak, żeby naraz stało, nie wiem, 10 tarpanów.
No, nie.
Maluchów, polonezów, dużych Fiatów bez problemu.
Owszem, zdarzyło mi się raz, była bodajże WWL robili, na stadionie był duży zlot i tam zostałem zaproszony do takiego teamu tarpanów, ale tam tak naprawdę to stały same honkery, każdy inny i mój jeden rodzynek i nic więcej nie było.
No. Okej. I twój. I twój.
No.
Jest ze mną Robert Kwiatkowski, organizator. Tych osób, które tutaj organizują, jak widzę w tych koszulkach organizator ODJAZD jest bardzo dużo. Zlot zaczął się w Ząbkach, natomiast teraz znajdujemy się w Markach, w miejscu, w którym cały ten konwój starych samochodów przyjechał. To nie są tylko polskie samochody, to nie są tylko zagraniczne samochody, to są motocykle. Cała przeróżna masa no, starych, sentymentalnych pojazdów, można powiedzieć. Ty zacząłeś swoją przygodę z motoryzacją lat temu ile?
Ojej, od małego.
Od małego?
Tak naprawdę, no.
Urodziłeś się z kierownicą? To tak jak ja.
To znaczy dokładnie tam przyjeżdżałem KFS-owi, jadąc na działkę, potem gdzieś tam ta historia cała.
<laughs> No. Okej.
Potem w telewizji Włodzimierz Ziętarski, który też jest z nami tutaj a propos, bo każdą naszą imprezę prowadzi Włodzimierz Ziętarski, więc od wielu lat z nami tutaj jest. No i gdzieś tam to się tam zaszczepiło. Oczywiście od taty Syrenka, pierwszy mój samochód to jest Syrenka. No teraz tych Syrenek trochę już mam i jeszcze tam innych pojazdów, więc polskie samochody jak najbardziej dla mnie tutaj wspieram. Oczywiście no, też zagraniczną motoryzację tutaj, bo widać, że bardzo dużo jakby też jest tej motoryzacji zagranicznej przyjeżdża, więc my to po prostu kochamy, tak?
Robert, no gdybyś nie kochał motoryzacji, to pewnie nie poświęcałbyś sporo czasu, żeby zorganizować taki zlot. Ja wam postaram się tutaj, bo krążyłem po tym zlocie i swoim okiem, które już mam wyćwiczone, żeby wypatrywać fajne historie, fajne samochody. Wyłowiłem trochę, no nie da się wszystkich oczywiście ze wszystkimi porozmawiać, bo tutaj kilkadziesiąt samochodów przyjechało, ale kilka historii teraz usłyszycie, albo już część słyszeliście. Zlot jest co roku, więc jeżeli ktoś chciałby w przyszłym roku przyjechać, Ząbki, Marki powtarzacie?
Tak, znaczy ogólnie to co roku robiliśmy oddzielnie, tak, oddzielnie, czy oddzielnie w Ząbkach od 2019 roku, od zeszłego roku w Markach i tu weszliśmy z rocznicą, bo tutaj wiecie co, to jest taka, to jest rocznica, 103. rocznica pierwszego rajdu w Polsce, tak, tu się właśnie na Strudze, czyli dokładnie koło nas tutaj drogą Koło kościoła dokładnie ten rajd tutaj był, tak? Odbywał się w 1922 roku. Pierwszy rajd, który był ogólnie samochodowy, ale też i motory. To było 43 km rajdu, mówię, i motorami, i samochodami, tak? Więc no, to jest fajna rocznica. I to też zależy troszeczkę tam, żeby to też jakby pamiętać o tym i żebyśmy tam, mówię, wspierali to i to wszystko fajnie tutaj. W ogóle powiem tak szczerze, Marki też to miasto, gdzie bardzo dużo jest historii.
Idziemy po zlocie, zobaczycie samochody, zobaczycie, posłuchacie trochę historii. Piękna pogoda, więc no to, co lubimy najbardziej. Chciałbym Wam pokazać tego garbuska, jest naprawdę przepiękny. Właściciel powiedział mi parę słów, ale sam nie chciał wystąpić. To jest garbus z 73 roku, ale część tego garbusa została postarzona, więc wygląda troszeczkę inaczej niż oryginał. Jeżeli chodzi o silnik, został niedawno wyremontowany, ale wszystko tak, żeby zachować trochę takie postarzenie, żeby to nie było wszystko takie nowe i czyściutkie, ładne. Wszystko zrobione z dbałością o szczegóły, jak widzicie. No i najważniejsze to, co widzicie przede wszystkim, to pneumatyka. No on leży, on się przytula do tego podłoża, więc no piękny garbusik, możecie go podziwiać teraz na zdjęciach. Takich pojazdów na takich lokalnych zlotach, jak tutaj w Ząbkach i teraz jesteśmy w Markach, można znaleźć, więc czasami właściciele, powiem Wam, nie jeżdżą gdzieś daleko. No i też to tak wygląda, że czasami warto przyjechać na jakieś lokalne zloty, bo nie zobaczy się tych samochodów w innych częściach Polski. Powiem Wam, że jak ktoś wyjeżdża samochodem z lat 90., 70., 50. nawet, no to te samochody w miarę jeszcze przystają do ruchu ulicznego. Natomiast jak ktoś wyjeżdża takim pojazdem, szacun, naprawdę to jest coś pięknego zobaczyć po ulicach tutaj Marek, wcześniej Ząbek, kawałek Warszawy, że można po prostu sobie trzymać w garażu, dbać o taki samochód, mieć taką pasję z dawnych lat, a teraz przyjechać na zlot i taki samochód żyje, jeździ, to nie jest tylko obiekt muzealny, więc to też bardzo fajna, ciekawa historia. Pan Andrzej jest właścicielem Dodge'a z 27 roku, to ma za 2 lata będzie miał 100 lat.
100 lat, za 2 lata będzie miał 100 lat, 27 rok.
Okej, i jest pan właścicielem tego pojazdu od 8 lat?
9 lat dokładnie ma.
A co pan jeszcze ma w swoim garażu?
Mam jeszcze dwa Citroeny BL11, Gaza 67, tak zwanego Czapajewa, motocykle BMW R35, no i rowery jeszcze z silnikami, ale to jest inna bajka, jak to się mówi.
Dobrze, czyli zakup tego Dodge'a z 27 roku nie był przypadkiem. To jest jakby kontynuacja pewnej historii motoryzacyjnej czy pasji, którą pan ma, tak?
Tak jest, to pasja, tak. Ja go odkupiłem od kolegi, sprowadził go ze Stanów, odkupiłem, wyremontowałem, no i tak jeździ.
Okej. To pan sam remontował, tak?
Tak jest. No oprócz lakieru i tapicerki.
Dobrze. Niech pan mi powie, ja jako laik w temacie samochodów przedwojennych, jeżeli chodzi o taki samochód, jest zlot dzisiaj, jest sobota, chce pan wyjechać nim, po prostu pan wchodzi do garażu czy do hali, no nie wiem, gdzie pan trzyma ten samochód i normalnie kluczykiem odpala, czy trzeba go przygotowywać, jak to w ogóle wygląda?
W garażu. Tak. No raczej trzeba go przygotować, bo on tutaj Wsi ma taką mamkę tutaj do paliwa, trzeba zalać paliwem, kranik otworzyć, no i uruchomić go.
Mhm.
Zaś się paliwo ze zbiornika, bo nie ma pompy wodnej, tylko ma mamkę tak zwaną. Zaś się paliwo i jechać.
Jaką to ma pojemność?
To 4 litry.
4 litry. I w ruchu ulicznym dzisiaj, jak tak się jedzie w sobotnim chociażby, to widziałem, że on sobie dobrze radził.
Takie. No, tak 60. Dobrze, dobrze. 60 na godzinę, 70 można swobodnie jeździć.
Okej, okej.
Tylko paliwa 25 litrów na 100. <laughs>
To pan jest kierowcą jak autobusu prawie.
Dokładnie, jak samochód ciężarowy.
Moje Porsche Boxster, jak jadę i mocno cisnę w mieście, gdzieś tam ruszam ze światem i tak dalej, to tak do 17. No to taki mały autobusik.
A, tak jest.
No ale tutaj to jest pełnoprawny, no to <laughs> 25 litrów.
To pełnoprawny. 25, taka.
<laughs> Trzeba mieć gruby portfel, żeby przyjechać.
No nie, niby, że tak, ale to na co dzień się nie jeździ.
No tak, no wiadomo.
Raz na jakiś czas.
A często pan wyjeżdża nim?
No tak 5-6 razy do roku na zloty.
Na zloty. Aha, no dobrze. Coś jest takiego, co siedzi panu w głowie, czego pan jeszcze nie kupił, a może byłoby spełnieniem marzeń?
To znaczy, to ja wiem, te dwa cytreny, które chciałem, to mam. Tego Czapajewa. Ja, co bym chciał mieć? Studembakera, ciężarówkę z czasu wojny.
Tymi większymi pojazdami typu autobus, ciężarówka, to daleko nie odjechaliśmy, bo jest to do kupienia?
Tak. No nie, jeszcze jest, można kupić, jak się uporam z tamtym pojazdem, z tym Czapajewem, to może pomyślę i coś skonstruuję.
Okej. Okej. To jest jeszcze, tak zapytam, to jest pojazd zarejestrowany na ile osób?
Na 5 osób.
Na 5 osób.
Tak, tak, mocno, mocno.
Tutaj jak mam to otworzyć, to mocno?
Nie, mocno, śmiało.
A to...
O.
Aha, okej. I wiadomo, kto nim jeździł i do czego służył w Stanach?
A tego to nie, ciężko powiedzieć, co, do czego służy, kto jeździ.
Ciężko nie wiadomo, nie? Mm.
To są czasy prohibicji wtedy.
No tak.
Działa Al Capone wtedy. Może i tym samochodem jeździł, nie wiem.
<laughs> No, ciekawie byłoby wiedzieć, nie? Jak ze Stanów przyjechał, a też wiadomo, u kogo tam był?
No a tak
Nie wiadomo.
też nie wiem, nie wiadomo.
Po prostu został sprowadzony.
Sprowadzony.
Okej. No dobrze, dajcie znać, czy wam się podobają też takie samochody i czy może macie taki samochód, nie taki, ale w ogóle przedwojenne samochody u siebie w garażach.